Na rajdowe emocje zaprasza ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.
Tak mocny nie był jeszcze nigdy. Testujący auto nieopodal argentyńskiej Kampany Adam Małysz pojedzie swój piąty Dakar, wzmocniony nie tylko 4 latami doświadczeń w tym najtrudniejszym rajdzie świata, ale też innymi atutami, jak choćby świetny pilot Xavier Panseri.
Od pilota nie wiem. <laughs> Maszyna jest najlepsza, 100%.
Zbytek skromności. Panseri odnosił sukcesy z Brianem Bouffier, a w ostatnim Dakarze stanął na najniższym stopniu podium z Krzysztofem Hołowczycem. Jednak faktem jest, że największą siłę Polaka będzie stanowiło niepokonane od 2012 roku w Dakarze auto MINI All for Racing.
MINI ma przewagę jedną wielką na grząskim, że ono odjeżdża, mimo to, że jest kopno, ono cały czas tak jakby miało tę trację. W Toyocie, przynajmniej tej, co ja jeździłem, była taka różnica, że ten samochód się dokopywał. On jak się dokopał już do tego twardego, to później dopiero odjeżdżał i to była na pewno duża strata.
Także na dużych wysokościach wyposażone w turbinę MINI będzie wyprzedzało inne auta. Naszemu kierowcy podoba się w nim także niemiecka solidność.
Tutaj przede wszystkim chodzi też głównie o sam zespół, o team, że jest zupełnie inna praca, jest bardziej zgrana, wszystko musi być tak jak w zegarku szwajcarskim, mimo to, że to są Niemcy, ale Niemcy są znani z tego, że oni po prostu muszą mieć wszystko dopracowane tak, jak powinno być.
Dlatego pytany o cel na Dakar Małysz mówi jasno.
Nasze cele to są pierwsza dziesiątka i mam nadzieję, że się uda zrealizować.
Zadanie niełatwe, bo w Dakarze pojedzie kilkunastu najwyższej klasy zawodowców, wśród których są nie tylko zwycięzcy Dakaru jak Stefan Peterhansel, Nasser Al-Attiyah czy Nani Roma, ale też wielu zawodników z doświadczeniem w WRC jak Sebastian Loeb czy Mikko Hirvonen. Z czteroletnim doświadczeniem w rajdach terenowych Małysz wciąż uchodzi za świeżaka wśród starych wyjadaczy, ale
Adam nie jest profesjonalny kierowca, ale on jest profesjonalny sportowiec. Adam ma serce.
serce, pilot, auto, a także iście góralski upór Małysza w dążeniu do celu pozwalają wierzyć, że jego piąty Dakar okaże się przełomowy. Z Kampany Marcin Wyrwał, Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił ORLEN, sponsor startu Polaków w rajdzie Dakar.